Masz już brodę, fryzurę z XIX wieku, tatuaże, czapkę, ciuchy vintage, rower z ostrym kołem, oczywiście używany, kupujesz tylko lokalne towary, im bliżej domu, tym lepiej. Ale czegoś brakuje. Musi być następny poziom. Zgadza się, jest następny poziom. Czas stać się energetycznym hipsterem. Pokaż swoje hipsterskie zaangażowanie, mówiąc tak dla wiatru. Energia z wiatru jest produkowana lokalnie. Tak samo jak warzywa w twoim dzielnicowym sklepie jest również vintage. Twoi pradziadkowie produkowali mąkę w młynie z wiatrakiem. I jest tak czysta jak świeżo umyta broda. Kiedy twój brat mówi, energia wiatrowa jest świetna, ale wciąż jest za droga, możesz mu odpowiedzieć, że farmy wiatrowe na lądzie produkują najtańszą energię w Europie. W rzeczywistości, kiedy wieje wiatr, nasze rachunki za energię spadają. Nie zastanawiaj się. Poznaj wszystkie powody, dla których warto stać się energetycznym hipsterem na stronie takdlawiatru.pl.